Podobno w ciągu pierwszych dziesięciu sekund wideo trzeba przykuć uwagę widza, więc... Czyż nie jest on uroczy? Cześć, ja jestem Radosław Kuświk i pracuję w agencji marketingowej Qantum na stanowisku Video Content Specialist, czyli po prostu kręcę filmy. W trzeciej części serii YouTube S E O opowiem Wam, jak przygotować dobry film i o czym należy pamiętać podczas jego produkcji. Więc nie zadawajcie pytań i wsiadajcie na mojego YouTube'a. To prawdopodobnie najdłuższa i najbardziej czasochłonna czynność, jaką należy dokonać przed rozpoczęciem nagrywania filmu. Ja pamiętam przy produkcji mojego programu popularno-naukowego dziewięćdziesiąt sekund, że zawsze musiałem mieć pewność, że mówię prawdę i zawsze musiałem sprawdzić temat dogłębnie, zawsze sprawdzić. Pamiętaj, jeżeli czegoś nie jesteś pewien, sprawdź to kilka razy, a potem dla pewności sprawdź to jeszcze raz. Niezależnie od tego, skąd czerpiesz wiedzę, czy to z internetu, książek, czy z własnego doświadczenia, pamiętaj, żeby to sprawdzić. Sprawdziłeś temat? Przed rozpoczęciem nagrywania warto sporządzić sobie scenariusz, aby wiedzieć dokładnie, co chcemy powiedzieć i w jakiej kolejności. Najlepiej zrobić to w formie bullet pointów, czyli takich najważniejszych zagadnień. Jeżeli będziesz czytał z kartki, ale nie masz w tym doświadczenia, widzowie na pewno to wychwycą. Ale pamiętaj, scenariusz jest tylko pomocą, a nie wyznacznikiem twojego wideo. Jeżeli wpadnie ci do głowy jakiś ciekawy pomysł podczas nagrywania, najlepiej go zrobić. Jeżeli coś pójdzie nie tak, podejrzewam, że montaż załatwi sprawę. Okay. No taka jest prawda. Co do formatów wyróżniamy cztery główne. Vlog, program ekspercki, program rozrywkowy oraz film wizerunkowy. Format najpopularniejszy w internecie. Polega on na gadaniu do kamery. No, tak to po prostu wygląda. Siadasz, rozstawiasz sprzęt, rozstawiasz kamerę, światła, ewentualnie mikrofon i nawijasz. Tutaj przede wszystkim skupiasz się na odpowiednim montażu w postprodukcji i treści samego wideo. Recenzje, unboxingi czy showcase'y też zawierają się w tym formacie. Najlepiej stosować się, jeżeli mamy do pokazania jakiś produkt lub chcemy coś ocenić. Tutaj najważniejsza jest merytoryka i bycie ekspertem w danej dziedzinie. Po prostu musisz wiedzieć, o czym mówisz. Pamiętasz, co wcześniej mówiłem? Sprawdziłeś temat? Tutaj macie przykład i tutaj. To film w śmiesznej formie, często satyryczny. Bardzo często są nagrywane z, w zaaranżowanym do tego studiu lub są to po prostu vlogi z odpowiednim montażem. Sonda, którą robiłem dla internetowego magazynu kulinarnego Codogara, jest tutaj najlepszym przykładem programu rozrywkowego. To tak zwany teledysk z odpowiednią muzyką. Zazwyczaj nie ma w nim prezentera i format ten obejmuje na przykład backstage lub prezentację jakiegoś produktu czy usługi. Co do przykładów, zrobiłem dwa takie dla Codogara i możecie je znaleźć tutaj i tutaj. Najlepiej, kiedy ma doświadczenie w pracy z kamerą i nie posiada w ostatniej części jelita grubego długiego, podłużnego walca zwanego potocznie kijem. Tutaj najważniejsza jest swoboda.
Wolność i
Co zrobić, jeżeli nie masz takiej osoby? Ty. Tak, dokładnie ty. Ale nie będę cię okłamywał, twoje pierwsze filmy będą okropne. Unikaj przede wszystkim czytania z kartki i rób sobie bullet pointy, według których będziesz mówić. Poza tym stres, dziwna gestykulacja, okropna mimika twarzy i tym podobne. No, tak to będzie wyglądać. Ale próbuj, twój dziesiąty i kolejny film sprawi, że będziesz coraz lepszy w tym. W końcu osiągniesz przyzwoity poziom i będziesz mógł powiedzieć sobie, że jesteś.
Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą!
Skoro masz już prezentera, to zadam Ci teraz pytanie. Co jest najważniejsze w wideo? Oświetlenie? Sprzęt? Może dobry kadr? Albo dźwięk? Jak myślisz? No to teraz popatrz. To jest miejsce na bardzo śmieszną kwestię. Okej, a teraz? To jest miejsce na bardzo śmieszną kwestię. Jest różnica, co nie? Dźwięk jest najważniejszy. Widzowie są w stanie Ci wybaczyć całą resztę, o ile mogą Cię usłyszeć. Dobra, teraz muszę to ogarnąć. Zastanów się, jakie emocje chcesz przekazać przez swoje wideo. Czy to może będzie smutek? Może radość? Albo gniew? Pamiętaj, YouTube oferuje największą bibliotekę muzyki w całym internecie. Możesz wybierać, przebierać, dlaczego z tego nie skorzystać. Ja ten film nagrywam chyba najpopularniejszą lustrzanką dla vlogerów, czyli Canonem sześćset D z obiektywem kitowym osiemnaście pięćdziesiąt pięć. Ale to nie oznacza, że musisz już lecieć do sklepu i wydawać te dwa tysiące złotych. Dobry sprzęt masz przy sobie. Tak, to twój telefon. Ten akurat jest mój, ale spoko. Dzisiejsze smartfony posiadają naprawdę dobre matryce i apki do nagrywania wideo. To jest wideo z Nokia Lumii dziewięćset dwadzieścia i to jest smartfon z dwa tysiące dwunastego roku. Jest naprawdę przyzwoite. Do tego dokupujesz mikrofon na Bluetooth, no i te voilà, znaczy się voilà, masz wszystko załatwione. Jestem zdania, że naturalne oświetlenie jest najlepsze. Ja często swoje vlogi kręciłem przy oknie, ale no czasami musimy nagrywać w bardzo ciemnych pomieszczeniach. I na dobrą sprawę dwa proste softboxy, o takie, są w stanie zapewnić bardzo dobre źródło światła. Jedyne, o czym musimy pamiętać, to o temperaturze światła. To naturalne oraz żarówek jest lekko żółtawe, co może prowadzić do przekłamań kolorów na wideo i większego nakładu pracy podczas montażu. Światło białe zimne ma temperaturę od trzech tysięcy do czterech tysięcy kelwinów i po prostu jest najbardziej białe. Dlatego też, jeżeli będziecie kupować oświetlenie, polecam Wam zakupić takie świetlówki. Merytorykę zostawiłem specjalnie na koniec, bo o ile treść filmu jest ciekawa, potrafi ona przykryć wszystkie niedoróbki techniczne. Tak jak mówiłem, dźwięk jest najważniejszą sprawą i to o jego jakość musisz się martwić najbardziej. Jeżeli masz merytoryczną treść, ona potrafi obronić się w nawet najgorszych warunkach. To by było na tyle. W następnej części YouTube S E O opowiem Wam o postprodukcji filmu. No, będzie trochę o montażu. Jeżeli ten film Wam się podobał, dajcie mu łapkę w górę i udostępnijcie go swoim znajomym. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, sekcja komentarzy stoi przed Wami otworem. Dzięki, cześć!